Witam, dziś Wam pokażę, jak zapisać plik J P G w Gimpie. Otwieramy Gimpa. Dobrze, wybieramy jakiś nowy plik. Ja tu wybiorę sobie moje graffiti, które robiłem. Tutorial jest na internecie. Więc robimy tak. Plik, wyeksportuj. Wybieramy tutaj J P G. Mam tutaj. Zmieniamy nazwę na jakąś i eksportujemy. I oto tak nasz plik zapisał się w J P G. A żeby pokazać, to włączę.